A, pójdę obudzić moje dziecko, bo przecież dzisiaj musi iść do szkoły. W sumie jak zawsze. Synu, wstajemy. Pum.
Dzisiaj jest Dzień Dziecka!
No nie. 3 godziny później. Bam, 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 ba, bam, ba, ra, da, ran, dan. O!
Gdzie jest tato?
Synu, chodź. Patrz, co dla ciebie przygotowałem. Coś specjalnie dla ciebie. Następnego dnia.
Tato!
Tak?
Bo dzisiaj jest Dzień Dziecka 2. Kupisz mi coś?
Du, du, du. Du, du. Du, du, du. Du. Du, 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 du. Du, du.